Cześć, witajcie. Dzisiaj zajmiemy się konserwacją podwozia w samochodzie. Do przygotowania takiej konserwacji potrzebne nam będą farba podkładowa czerwona, farba podkładowa szara, taśma malarska, środek do konserwacji podwozia, zmywacz z silikonu oraz wiertarka i troszeczkę krążków na wiertarkę. Najczęstsze miejsca występowania korozji to na przykład za tylnym zderzakiem, to znaczy pod tylnym zderzakiem, tak jak mamy to w tym przypadku. Tu były wkładki metalowe w zderzaku, powstała taka korozja, nie jest jeszcze to groźne, natomiast warto byłoby się tym zająć. Zresztą sprawa się ma podobnie, jeżeli chodzi o progi. Tu były wstawiane delikatne takie wstawki do podłogi, spawy zaczęły korodować. Wygląda to groźnie, aczkolwiek jest to tylko i wyłącznie powierzchowny nalot i czas zabrać się do roboty. Miejsca skorodowane czyścimy za pomocą druciaka na wiertarkę do gołej blachy. Robimy to bardzo dokładnie. Jeżeli mamy większe wżery, to po prostu musimy je usunąć mechanicznie. Kiedy mamy już wszystko wyszlifowane do gołej blachy, musimy to zapodkładować. Ja używam czerwonego podkładu, który dodatkowo penetruje blachę i zabezpiecza ją przed korozją. Kiedy wykonaliśmy tą czynność, bierzemy się za nakładanie podkładu epoksydowego, również antykorozyjnego. Podkłady są z tej samej firmy, nie wolno mieszać podkładów różnych firm, bo farba może się zważyć. Nakładamy te podkłady oczywiście w dwóch warstwach, obydwa podkłady w dwóch warstwach, jedną cienką i później poprawiamy drugą grubszą, po to, że dwie warstwy są dużo lepsze niż jedna gruba. Teraz za pomocą pędzla lub wałka lub po prostu poprzez natrysk pistoletowy nakładamy środek bitumiczny, który zabezpieczy nam nasze podwozie. Nakładamy go w dwóch warstwach. Ja wybrałem metodę pędzlową, ponieważ mój pistolet nie przepuszcza, ma za cienką dyszę i nie przepuszcza tego środka bitumicznego.
Czas schnięcia takiego środka to około 16 godzin. Nakładamy jedną warstwę, czekamy 16 godzin i nakładamy drugą warstwę. U mnie, jak widać, jeszcze tutaj boki są skorodowane. Postępujemy dokładnie w ten sam sposób, co poprzednio, czyli najpierw zdzieramy odpryski, później druciak na wiertarkę, dwa podkłady i guma. No a tak wygląda podwozie po zapodkładowaniu. Należy jeszcze nałożyć podkład, tak jak mówiłem, epoksydowy. Generalnie w tym miejscu była dziura i wstawiłem taką, jak widać, wstawkę z blachy. No może nie wygląda to super idealnie, ale na pewno jest to lepsze niż miałaby tutaj być jakaś dziura. Tutaj jeszcze z tyłu szlifowałem, bo okazało się, że najwięcej w sumie korozji jest na tylnej belce. Wyszlifowałem to oczywiście do gołej blachy. No i muszę to zapodkładować. Pamiętajcie, żeby po każdym takim czyszczeniu do gołej blachy przed podkładem dać odtłuszczacz. To znaczy dobrze to odtłuścić, zmyć te syfy, żeby po prostu nie nakładać farby na taki jeden wielki pył. Tutaj wcześniej były robione wstawki, ale to nie przeze mnie, tylko przez poprzedniego właściciela. No za chwilę zobaczycie efekt końcowy.
No more be afraid. Hard not to hesitate, but we can't wait to be the change.